Serdecznie witamy w powiecie międzyrzeckim. Wakacyjna aura, energia lata i moc atrakcji zapewnią rozrywkę i wypoczynek zarówno miłośnikom przygód, amatorom sportów wodnych, jak i tym, którzy lubią spędzać czas wolny w ciszy, na łonie natury.
Lato, wakacje i przygoda. Do tego beztroski wypoczynek nad jeziorami czy na leśnych traktach połączony ze smaczną kuchnią to obietnica udanych wakacji. Zapraszam Państwa bardzo serdecznie do powiatu międzyrzeckiego. To naprawdę doskonałe miejsce na letni wypoczynek. Tutaj każdy znajdzie coś dla siebie, zarówno fani aktywności fizycznej, jak i miłośnicy przyrody, historii i zwiedzania.
Powiat międzyrzecki jest miejscem niezwykle malowniczym i urozmaiconym pod względem turystycznym. Walory krajobrazowe, czystość wody, rozległe łąki, bujne lasy i wielość jezior stanowią o dużej atrakcyjności wypoczynkowej i rekreacyjnej regionu. Chcącym wypoczywać na łonie natury godny polecenia jest obszar zamknięty rzekami Notecią, Wartą i Obrą oraz jeziorami Głębokim, Lubikowskim i Chycińskim, stwarzający doskonałe możliwości do obserwacji przyrody, wędkowania oraz organizowania wycieczek pieszych i rowerowych. Rzeka Obra na Pojezierzu Lubuskim tworzy jeden z najpiękniejszych szlaków wodnych. Spływy kajakowe są tu jedną z popularniejszych form aktywnego spędzania wolnego czasu. Trzy połączone jeziora w gminie Trzciel, Wielkie, Konin i Rybojadło tworzą akwen o powierzchni 299 hektarów, a ich urozmaicona linia brzegowa pełna zatoczek i półwyspów daje szansę niepowtarzalnych przeżyć amatorom żeglarstwa i windsurfingu. Wędrując brzegami Warty w okolicach Murzynowa, zwłaszcza jej prawym brzegiem, wzdłuż którego rozciąga się zespół przyrodniczo-krajobrazowy Kijewickie Kerki, można zobaczyć cenne dla każdego ornitologa ptaki: kanię rudą, kanię czarną, orła bielika, a nawet derkacza. Oprócz ośrodków wypoczynkowych położonych nad większymi jeziorami powiatu i spełniających typowo turystyczną funkcję, warto skorzystać również z bogatej oferty obiektów agroturystycznych położonych nad mniej znanymi, lecz równie pięknymi akwenami w Gorzycy, Chycinie, Wysokiej czy Pszczewie. Te urokliwe, rodzinne pensjonaty otoczone zielenią są doskonałą bazą wypadową dla wszystkich czujących się w głębi serca poszukiwaczami i odkrywcami.
Czyste powietrze, lasy, jeziora i rozbudowana w powiecie baza restauracyjno-hotelarska są gwarancją dobrego wypoczynku. Nasze lato to nie tylko moc atrakcji i aktywny wypoczynek, to także okazja na znalezienie chwili spokoju i gwarancja pięknych wspomnień. Serdecznie zapraszamy do powiatu międzyrzeckiego.